Tak mówi Pismo, a święte słowa w nim tkwią niepojęte. Tak mówi Pismo.
Z Ewangelii według świętego Jana. Wieczorem owego pierwszego dnia tygodnia, tam gdzie przebywali uczniowie, gdy drzwi były zamknięte z obawy przed Żydami, przyszedł Jezus, stanął pośrodku i rzekł do nich: pokój wam. Niedziela Zesłania Ducha Świętego jest wspomnieniem tego niezwykłego wydarzenia, jakie miało miejsce 50 dni po zmartwychwstaniu Jezusa. Na wylęknionych apostołów modlących się w wieczerniku zstępuje obiecany przez Ojca Duch Święty, Duch Pocieszyciel. I od tej pory apostołowie, ich życie uległo zmianie. Z tchórzliwych dezerterów zamkniętych w rozpaczy zmieniają się w tych, którzy z mocą głoszą Słowo Boże, nową naukę pochodzącą od samego Boga. W jednym momencie zrozumieli, że Bóg jest naprawdę blisko, że ich nie oszukał, ale chce ich prawdziwego dobra i prawdziwego szczęścia. Jezus staje pośrodku i mówi do apostołów: pokój wam. Tajemnica wieczernika chce dokonać się pośród nas, chce dokonać się również dziś. Duch Święty wcale się nie zmęczył. Oczekuje od nas gotowości, oczekuje od nas otwarcia. On naprawdę chce przemieniać nasze serca, nasze rodziny, nasze miejsca pracy, nasze szkoły, tam gdzie spędzamy dużo czasu. Apostołowie mieli dużo trudniej, nie mieli żadnego doświadczenia. My jesteśmy w tej lepszej sytuacji, komfortowej sytuacji, ponieważ szlaki wiary są już przetarte. Duch Święty może sprawić, że będziemy szczęśliwi pomimo naszego zabiegania i naszych trosk. Duch Święty może sprawić, że w naszych rodzinach będzie więcej szacunku, ciepła, zrozumienia. Duch Święty może sprawić, że na naszych ulicach nie będzie tyle zagubionej i niekochanej młodzieży, zagubionych i niekochanych dzieci. Duch Święty może sprawić, że w naszych zakładach pracy będzie mniej wyzysku, bezdusznego wyzysku, a więcej sprawiedliwości i uczciwości. Duch Święty może sprawić, że naszą ojczyzną będą kierować ludzie honoru i dobra wspólnego. Duch Święty może sprawić, że na świecie zapanuje w końcu pokój.
Wystarczyło tylko 12 apostołów, aby Ewangelia przetrwała wieki i różne próby czasu. Wystarczy również i nas, aby świat stał się lepszy, aby świat uwierzył. Dlatego idź wyprostowany wśród tych, co na kolanach, wśród odwróconych plecami i obalonych w proch. Ocalałeś po to, aby żyć. Nie lękaj się.
Tak mówi Pismo Święte, słowa w nim tkwią niepojęte. Tak mówi Pismo Święte i niepojęte słowa w nim tkwią. A nie napotkać mocy tych słów, może byś umiał, a choćbyś chciał, nie będziesz mógł.